Tym, chowanym, prawda?
No, dzisiaj gramy na mapa 3.
No, mapa 3 chowany.
I czekamy tylko na...
I będziemy się teraz chować. I będziemy blokami.
Płotkami byćmy. Chodźmy płotkami być.
Ale tutaj się nie wybiera.
Tak, wybiera się na slime ballu.
Nie na slime ballu to jest wyjdź z gry.
Slime ballu. Ale nie na tym.
To na czym?
Na innym, takim w grze się wybiera.
Co?
No ale w grze już.
A!
Nie.
Aha, dobra, okej.
No ale szybciej włazić.
Szybciej 7 na 24 graczy. O! Za chwilę gra się rozpocznie.
Dobra, jesteśmy przy sobie.
5, 4, 3, 2, 1.
Gadajcie, kto jest chowanym. Ja szukam.
Ja jestem craftingiem.
Ja szukam.
O cholera.
No dzięki za, że jesteś craftingiem. Dobra, jest craftingiem, dobrze. Jesteś craftingiem? Samotnym takim?
Jestem dupowym craftingiem. Takim dupnym. Okej, szybko. Rób się niewidzialny. No co ja mam na ryju crafting?
No bo tak się robi.
No fajerwera. Ej, czy mi się zdaje, że ja muszę być na craftingach? Tam jest gracz, który szuka.
Gdzie jest? Wyślij raz, jeszcze raz.
Szybko idę na crafting.
O, widzę.
Co? Co widzisz?
Gdzie jest Benio? A ja mam ladży mi.
Szybko!
Ladży mi.
Ha, a ja mam łuk. Zostałem.
Zestrzelisz mnie?
Zostawimy.
No, mnie próbuje strzelać!
Jest.
O, idę do Bena. Kim jesteś, Benio?
Nie powiem.
No powiedz.
Nie.
O, już wiem.
Czym?
Craftingiem, kowadłem. Craftingiem. Gdzie ty jesteś?
Jeszcze nam fajerwerami.
Jest tu gostek. Widzisz mnie?
Nie.
A ty w drzewie! On w drzewie widzę.
Panowie, ja się tutaj chowam. Kuźwa. Zajebiście!
No kto we mnie strzela? Benek gdzieś tu jest.
Trzeba cię zabić. Trzeba cię zabić. Jaki masz miecz, Oli?
Czekaj.
Jaki masz miecz, Oli?
Nie mam miecza.
Ty tylko musisz łapką?
Nie, siekierą. I jeszcze enchantowaną diamentową. O, widzę cię, jestem w craftingach.
Masz jakąś zbroję? Ej, a masz jakąś zbroję?
Ale nie patrz!
Tak.
Jaką?
Nie patrz!
Żelazną.
Ale nie masz patrzeć. Nie, ale obróć się drugą stroną. Ty idź tam. Ej, idź tam i się obróć.
Czekaj. Poczekaj. Kim jesteś, Benek?
Nie patrz.
Powiedz. Co to było?
Fuck.
Wywalili mnie.
Ej, widzisz fajerwerki?
Czekaj. Nie. Nie widzę. Benek, gdzie ty się...
I kto strzela w dół?
Benek, gdzie ty się chowasz? W jakimś drzewie. Ale gdzie w drzewie? No gdzie ty się chowasz?
A ty mnie nie widzisz, to szukaj mnie, kuźwa.
O, już wiem, gdzie jesteś, Kamil.
A ja sobie latam tak po świecie. Się ja schowam gdzieś, gdzie mnie nie znajdziesz.
No, znajdę cię.
Ja się schowam tak, że mnie nie znajdziesz.
Gdzie Benek jest?
Pani Weasley, nie znajdziesz mnie. No nie patrz!
Nie widziałem nic. O, i slime.
Nie znajdziesz.
Ojej! Zaraz się będę miał!
Ej, wiesz, że ty grasz na innej arenie?
Co? Nie, to nie jest inna.
To gdzie ty tutaj weszłeś?
No można tutaj.
Ej, jak ty tutaj weszłeś?
No Benek jest też!
Którędy?
Na samym dole jesteś. Na dole jesteś.
No?
Ej, ale ja jestem tutaj, w takim kamiennym miejscu jakimś.
No bo ty jesteś na górze, bo można na dół i w górę.
O, już wiem, gdzie Benek.
To ja idę na dół. Nie, to ja tutaj ciągle będę. I mnie nie znajdzie.
Aha.
Nie no dobra, ja złażę na dół.
Widziałem jakąś babkę?
Ej, możesz zostać na górze, to wygrasz. Jest tylko jeden szukający.
No nie no! Ciop, ciop! Mieczyk, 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 mieczyk!
Jest! Nie zabiłem cię!
Nie, no ja wyłażę, ja się tak nie bawię.
Nie! No hej!
Ukośnik, spawn. Ale jak ukośnik lobby?
Ja widzę twój nick.
Nie, ja się tak nie bawię.
A ja ciebie zaraz znajdę, bo wiem, gdzie jesteś.
Ja do...
Ej, a ty chodzisz po drzewach?
No.
Jak?
Normalnie.
Okej.
Ej, jak nie można psuć drzewa? Drzew. To jak ty weszłeś na drzewa?
Nie, wiecie co? Ja gram na czymś innym.
Jak ty weszłeś na te drzewo?
Ja sobie znajdę coś.
Ja wygrałem!
<clears throat> Dobra. O, ja gram na GTA.
Ja wygrałem!
Ale poczekajcie!
100 monet!
O kurde, ale to jest na 1.
100?
Kurde, to nie jest na 1.8.
A ja jestem na 1.8.
Ale to nie jest na 1.8 właśnie.
A to nie jest. 1.8.
Jail. Co to jest jail?
No, Jay to jest ten. To jest Michael chyba.
What? Wojownicy.
Kamil, na co ty weszłeś?
Może ja zagram na...
Kamil, na czym ty jesteś?
Ja gram Wojownicy Dusz.
Wojownicy dusz?
Tak.
No.
Ja nawet nie wiem, o co chodzi, ale się nauczę. Jest. Tego teksturpaka.
Ty weszłeś na wojownicy...
Dusz serwer 2.
Ok, jestem też. Kim jesteś?
Czekaj, bo mi się pobiera ten teksturpak. Naciśnij yes. Jak będziesz miał tam taki napis, to nacisnąłeś no? Ej, czemu disconnect? Ale może na Skyland. Ej no.
A ja wchodzę na Skyline.
I to gramy na
Na Skyline.
Nie, gramy na Skyland.
Wojownicy Dusz.
No.
Nie na Skyland!
No Skyland, ja już...
Nie!
Ja weszłem już z nim.
A na Skyland jest chowający!
No, lepszy.
Chowany! Tak, lepszy! Ecycy, rozłącz.
Kurde, ludzie teraz widzą moje hasło.
Zabawa w chowanego.
Nie, to ja przewinę, żeby nie bicie.
L.
Dan, dan, dan.
Ja już wiem.
A dobra! Jestem ludziska. Ja szukam.
Wygraliśmy.
No bo mi się wyłączył komp.
Dobra, arena trzecia.
Wygraliśmy.
Ja na serio byłem prorokiem.
Arena 3.
Co?
Tylko was kłamałem.
Jubidubidu.
Żebyście mnie znaleźli.
Widziałem cię!
Jubidubidu, jubidubi.
Patrz, ja Kamila prawie zabiłem. On bił tego gravela, a ja go też biłem. A ja biłem Kamila.
No też! No za Filonka! Filonka szukaj! Filonka szukaj!
Filonka. Uciekaj od niej, ona jest jakaś... Ona ma jakąś chorobę, no patrz jak ona brzydka. No patrz jak ona wygląda.
Jest! No właśnie!
Jakieś cienie.
No przecież już się zaczyna za chwilę. Jak będziesz szukającym Kamila.
Bo ja idę do ciebie. Ewolucja.
Nie szukam!
Na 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 na. Ej nie! Nie!
Nie patrzałem się. Nie zobaczyłem.
Na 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 na. Na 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 na. Idę do mojej najlepszej kryjówki na świecie.
O, ja wiem, gdzie jest twoja najlepsza.
Ej, ty mnie widzisz? Gdzie ja jestem?
Nie. Bo jesteś w drzewach.
Nie, ja nie jestem w drzewach.
Jak nie? Jak nie, jak tak. A ja wiem, gdzie jesteś. No, bij mnie. No, z zaskoczenia. Słyszę cię. Widzisz mnie?
No. Nie no, żartuję, nie widzę cię.
No i przegram.
Jak ja wam pokażę, to tu się dobrze chowa.
Dostałem miecz. Ekstra. Świecąca dynka.
Jesteś dynią?
Nie!
Tak!
Jestem liściem.
Liściem?
No!
Dzięki
Nie.
za podpowiedź.
Nie, żartuję. Jestem dynią. Świecącą dynią. Ja jestem świecącą dynią, nie liściem.
Czemu mi mówisz?
Bo on może chce.
Ja mu nie powiem.
No jest świecącą dynią.
I nie mów mu.
No kłamiesz mnie. Nie.
Ja wiem, on jest gravelem, widziałem.
Dynią świecącą.
Żartuję, wyjąć świecą. On jest.
Świecąca dynia, powiadasz?
Jacko Lantern jestem. Jack Lantern. Jack Lantern jestem.
Chyba to przegrasz. O, lizio, nie. Jeszcze 2 minuty do końca.
Przeszłem koło ciebie?
2,5 minuty.
Mudzie!
Widzisz mnie?
Nie. W ogóle, o, widzę teraz twój nick. Ale, a gdzie? A kto się jeszcze chowa? Filonka! To pojebana filonka. Łopa Gangnam Style.
Jutro Madeja.
O, o, o.
Co?
To może być on. Uuu.
Nie ma. Widzisz mnie? Ruszasz się?
Kto?
No nie!
Filonka ciebie.
Co?
Filonka!
No nie! Zabiję mnie!
Filonka to jest też dynia.
Zabiłem ją!
Nie! Filonka będzie mnie szukać.
Ja wiem, gdzie ty jesteś. Ty jesteś wśród dyni.
No gdzie? O nie! Zgad.
On jest na drzewie!
Nie!
Jeszcze cię nie znalazłem. Jak? Nie widzisz?
Żartuję! On jest przy płotkach.
No po co mu mówiłeś?
Żartuję.
Przy płotkach.
No nie, no po co mu mówiłeś? No co?
Widzę inną arenę.
Co no? Nie, no i teraz mnie znajdzie.
Pozostało 60 sekund. Znajdę cię.
No po co mu mówiłeś?
Byłeś blisko filonki?
Haha.
No widzę ją. Ona mnie nie widzi.
No gdzie ty jesteś?
Ona mnie nie widzi.
Gdzie jest ta filonka?
Filonka mnie gdzieś.
Gdzie jest filonka? Gdzie ona jest?
No tutaj jest. Jestem tam przy płotkach. A ona mnie nie widzi.
Ale ja cię nie widzę. Ja nie widzę filonki.
Bo wtedy jesteś niewidzialny. Jak?
Nie widzę siebie.
No ja jestem dynią przecież. No nie widzisz mnie, nie widzisz dyni świecącej.
Na arenę 2!
Nie widzisz świecącej dyni?
Ja wam powiem, na jaką arenę, bo nie wiem, jak ona się nazywała.
No nie! Przegrałem.
<laughs> Żartuję, byłem na drzewie!
Tutaj!
Ja na drzewie byłem.
Arena 2!
Arena 02!
Arena 2.
Ja na drzewie byłem.
No ej!
Drodzy widzowie, teraz jest czas, aby zostawić właśnie lajka.
Lajka. I subskrypcję!
No i suba! Dam, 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 dam,
Fuck you, fuck.
Żeby gówno zostawić tam tak.
dam, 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 suba zostawcie.
No i gramy.
10. Teraz jest ta Ten czas.
Ty na
Musicie to zostawić.
4, 2.
Like i sub. Może suba nie, ale like, tak.
Będę szukać.
No czemu ja? Boże, czemu ja? What? Co to ma być? What the fuck? Jak? Jak to mogłem? Czemu ja? Cholera. Nie. No. O, słyszałem liście. What?
Nie! No ej! Zaś nie znalazłem.
Papa.
No ej!
No co?
Ja cię nie lubię!
Ale ja cię nie znalazłem.
Znalazłeś mnie.
No, słyszałem.
Biłeś mnie.
Dzięki, że mi pomogłeś, bo niszczyłeś liście, więc ciebie słyszałem.
Nie niszczyłem.
Ale było słychać jakieś... Ej, Pixel, gdzie się chowasz, czy nie?
Wiem gdzie. Pewnie siebie.
Ta filonka się chowa. Ej, ty wiesz, gdzie ona jest.
Nie, filonki nie ma.
Jak jest? Pisze chowający się jeden.
No a to Ben.
No.
A, to Ben.
No ale ja mam lagi. Chodź do domku.
Pixley się chowa.
Bo ja wiem gdzie jest. Na górę.
Weź wal wszędzie, gdzie popadnie.
Nie, ale ja wiem gdzie jest. Gdzieś w domku.
Ej, Ben, to prawda?
Prawda. Prawda. Nie kłam.
Kamień! Nie.
Ja i tak nie widzę. Bo tak to zasłoniłeś.
O, widzę cię.
A dobra, powiedz przynajmniej.
Wiem gdzie jesteś i zabiłem cię. Ej! Ty jesteś niewidzialny! Jest! Co?
Yeah!
Yeah! Pokonałem cię!
Yeah!
Zabiłem cię!
Nie.
Nie, nie zabiłeś go!
Jest, zabiłem cię!
Nie.
Zabijaj go do końca.
Jest, zabiłem cię!
Nie.
No jeszcze nie! No ale jest! Wygrana! Jest! Wygraliśmy!
Yeah! Teraz wejdźcie, czekajcie na ta willa, czyli że 02.
Weszłem.
Zresztą
Okej. Chowany to jest chyba moja ulubiona gra.
chowamy.
Marcin jest! Marcin!
Pokażcie. Marcinus. Kabanos.
Polska Dzik!
Patrz, polski kabanos.
Jeden. No.
Polski kabanos jest.
Polski dzik!
Polski dziki, polski kabanos.
Marcinius! Nie.
O, ja robię z Chop Chopem screena. Screen!
Będę szukający.
O, jest.
Ja jestem w kłopacie, jestem w akwarium.
<laughs> Też jestem.
Mam głowę w akwarium. A nie, no tam jest szukający. Ja tam nie idę do szukającego.
Ja się w szkle chowam. Szybko! Olek Up zaczyna szukać! Olek Up zaczyna szukać, on mnie znajdzie. Mam już przechlapane, przekichane.
Kim jesteś?
Nie powiemy ci, bo zaraz cię pewnie znajdzie.
Nie. Kamil, kim jesteś?
Kim jesteś?
A ty nie szukasz.
Jesteś płotkiem, no.
On jest płotkiem!
No, Kamil, a ty?
Szkło.
A, widziałem cię.
Też jestem akwarium!
Jej, ja mam akwarium na głowie. Tylko jeszcze będę pływać.
Też mam.
Mogłeś pod wodą, ale czekajcie. Elo ludziska, już jestem dalej. Pixley i Chop Chop szukają, więc ja ich wjebię w mordę.
No wjebiesz nam?
Gdzie on?
No, nie wiem. On nam ma wjebać, więc musimy poczekać na niego.
Ciągle jestem w jednym miejscu. Już się przygotowuję na wjebanie, już widzę Pixleya. Ej! Ej, Olik, nie zabijaj mnie. Zobaczymy, czy Pixley mnie znajdzie. Zobaczymy. No poszukiwanie.
No zabijaj go! No zabijaj go! No zabijaj go!
A masz w mordę, a masz w mordę.
Wygraliśmy!
No, popierdzieloni jesteście. Do wioski. Nie no. Musimy to zakończyć już.
Ja na pierwszym weszłem.
Nie, weźcie lobby na start.
Arena 01! Nie, Arena 01.
Spawn! No my już kończymy przecież ten filmik.
Ostatni!
Nie, już nie możemy.
Okej, to nara.
Chodźcie na spawn.
Nara.
Chodźcie tutaj na spawn się pożegnać. Wyjdźcie!
Nie, ja tu będę grać.
Ja już wyszłem. No.
Ej, ale masz tutaj na spawn.
Ale ja już wyszłem z całej gry z Minecrafta.
Dobra, to ja się pożegnam. Patrzcie, co zrobię.
No co zrobisz?
Patrzcie. To jest dziwoziom. To ja się z wami żegnam. Zostawcie łapeczkę w górę. Lajka. Łapkę do lajka, no.
Łapeczkę w góreczkę.
No. I suba. Radzę dać suba, subskrypcję. Naprawdę radzę wam.